Cześć! W tym materiale w ciągu 5 minut wytłumaczę Ci, jak działają trzy czasy przeszłe w języku angielskim. A zatem przejdźmy do konkretów. Ten materiał będzie raczej dla osób początkujących, chyba że jesteś osobą średnio zaawansowaną i chcesz zweryfikować, czy faktycznie tak to rozumiesz, a może się ze mną nie zgadzasz. Będę tutaj mówił o najprostszych prostościach, najprostszych rzeczach, które są związane z czasami przeszłymi w języku angielskim. Po tym materiale nie nauczysz się ich, nie będziesz po prostu wszystkich sytuacji super rozpykiwać. Dzisiaj tworzę jakieś niesamowite słowa, ale będziesz mieć to takie notion po angielsku, czyli taką świadomość tego, jak to działa. Ja pokazuję Ci instrukcję obsługi, a Ty później musisz sobie wyrobić nawyk używania tego. Będziemy rozmawiali o trzech czasach przeszłych, chociaż taki trochę ze mnie kłamczuszek, bo tak naprawdę będą dwa czasy przeszłe i jeden czas teraźniejszy, którego używamy do opisywania przeszłości. Dlatego nie przedłużając, zacznijmy od najprostszego z najprostszych, czy aby na pewno past simple. Past simple, czyli czas opisujący, taka sytuacja, która opisuje przeszłość, ale uwaga, uwaga, że coś się stało w przeszłości i stało to jest słowo klucz. Tak, zapisz sobie, coś się stało w przeszłości. Coś się wydarzyło. I ta sytuacja jest zakończona, jakby to powiedzieć, po ptokach. Coś się stało i koniec. Nie zastanawiamy się, czy to ma wpływ na nasze życie, czy może zupełnie nie. Czy było to coś ważnego, czy mniej ważnego. To się po prostu wydarzyło. Wczoraj zobaczyłem lwa, tak? Konkretnie wczoraj sobie szedłem ulicą i zobaczyłem lwa. So yesterday I saw a lion. 5 lat temu zatańczyłem z piękną dziewczyną. 5 years ago I danced with a beautiful lady, a beautiful girl. I widzisz, jego nazwa trochę kłamie, bo on tak naprawdę nie jest taki prosty, a jest to powodem tych czasowników nieregularnych, paskudnych czasowników nieregularnych, które mają tak naprawdę inną formę w czasie przeszłym. Nie wystarczy dodać końcówki ed. Ja wiele razy o tym mówiłem, że możesz do jakiegoś czasownika, co do którego nie mamy pewności, czy to jest regularny, czy nieregularny, można dodać prewencyjnie końcówkę ed i tak zostanie się zrozumianym. To zabrzmi głupio, ale zostanie się zrozumianym. Więc jeżeli powiesz coś totalnie z czapy, yesterday I seed a lion, twój rozmówca się zrozumie, być może nawet się uśmiechnie. Raczej cię nie wyśmieje, ale na pewno zrozumie. So past simple, przeszły, było, minęło. I to warto też dodać, że ten czas charakteryzuje się taką konkretną datą w czasie. Jeżeli było coś, z czym mamy jakąś konkretną datę w czasie, tak wczoraj, rok temu, w jakimś dniu, to użyjemy wtedy do tego past simple. To jest takie ułatwienie, takie skojarzenie. Konkretnie to się stało w przeszłości i okej, to nam na pewno pomoże. Drugi czas przeszły, którego będziesz często używać, w ogóle tych trzech konstrukcji będziesz używać w 80, co tam, w 90% sytuacji, jeżeli chodzi o twój angielski. Więc drugim takim czasem przeszłym jest past continuous, czyli jakby co, przeszły kontynuowany i czym on się może charakteryzować? No ano tym, że opisujemy jakąś sytuację, która się działa, która trwała, która być może była dynamiczna, ale która trwała. I widzisz, to trwanie jest tym słowem klucz, zabiegiem klucz, tą taką gwiazdką My też mamy to w języku polskim. Dlaczego się tak dziwisz? Przecież my też powiemy zatańczyłem z piękną dziewczyną i tańczyłem z piękną dziewczyną, tak? Można powiedzieć uczyłem się, ale można powiedzieć nauczyłem się i to jest zasadnicza różnica i właśnie tak samo będzie w angielskim. Więc jak powiedzieć ja tańczyłem z piękną dziewczyną? I was dancing with a beautiful lady, beautiful girl. Ma to sens? Więc jeżeli chcemy podkreślić, że w przeszłości była jakaś akcja, która trwała, która być może była dynamiczna, to bardzo chętnie użyjemy wtedy tego past continuous. I dodatkowo warto dorzucić, że ten czas bardzo lubi się z innymi czasami, a konkretnie z past simple. Tak, może się coś rozpocząć w past continuous, czyli coś żeśmy robili i później jest past simple, coś się stało. Nie ma tutaj najmniejszego problemu. Tańczyliśmy i nagle ona upadła. So we were dancing, you see, it's an action and suddenly she fell down. Albo i nagle ona złamała sobie nogę. Och, jakie czarne scenariusze, ale takie się najlepiej zapamiętuje. And suddenly she broke her leg. No i został nam jeszcze jeden, trochę niesforny czas. Taka czarna owca rodziny, taki wujek, którego się niekoniecznie zaprasza na Wigilię. I tym czasem dla nas Polaków jest present perfect. Na pierwszy rzut oka widać, że to jest present, czyli obecny, ale jaki on tam obecny, jak my tłumaczymy wszystko, co jest z tym czasem związane, na przeszłość. I've seen a lion. Widziałem lwa. I've been to England. Byłem w Anglii. Czy na przykład coś trudniejszego? You've never helped me. Czyli nigdy mi nie pomogłeś. I ja powtórzę to po raz chyba setny, co już nieraz powtarzałem w swoich materiałach, że ten czas tak naprawdę dla mnie osobiście jest czasem doświadczeń. Nie chodzi o to, że to jest czas, który będzie nas doświadczać, tylko to jest czas, w którym opisujemy nasze doświadczenia. Nie wiem, czy teraz jakiś nauczyciel angielskiego nie złapie się za głowę, ale posłuchaj, spróbuj przetłumaczyć ten czas dosłownie. I have seen a lion, czyli ja mam, I have, tak? Ma to sens? Seen, czyli trzecia forma czasownika to see, czyli widzieć, czyli ja mam jakby widzonego, tak? Ja mam zobaczonego, tak by sobie można to przetłumaczyć w głowie. A lion, lwa, czyli mam to doświadczenie zobaczenia lwa. Więc w języku polskim no, musimy przetłumaczyć to jako zobaczyłem lwa. A you have never helped me, coś trudniejszego, to tak naprawdę mówimy ty masz nigdy i to helped, akurat to help jest czasownikiem regularnym, więc tu dodajemy po prostu końcówkę ed, więc ty masz nigdy helped, help pomagać, helped jakby pomożnięty. Dzisiaj bryluję z wymyślaniem słów. Czyli widzisz, ty nie masz tego doświadczenia pomocy mi. You've never helped me. I asked you for help many times and you've never helped me. Widzisz, załapujesz to? Czy teraz to rozumiesz? Mogę się pochwalić, że wiele razy miałem taką reakcję. Wow, Darek, to mi otworzyło oczy. Być może teraz i tak jest z tobą. Zatem szybkie podsumowanie tego materiału. Nie nauczysz się tutaj wszystkiego, ja jedynie daję ci to takie clue, takie pojęcie o tych trzech czasach, które opisują przeszłość. Bo to nie są wszystkie trzy czasy przeszłe, dwa przeszłe, jeden teraźniejszy, ale taki właśnie, no, taki trochę dziwaczny. I jeżeli ci się podobało, jeżeli otworzyły ci się oczy, to koniecznie daj mi o tym znać. Pozdrawiam cię serdecznie i pamiętaj też o tym. Cześć!